My bardzo się cieszymy, że takie obiekty czterogwiazdkowe powstają w Ustroniu Morskim. Jest to dla nas naprawdę bardzo duże wyróżnienie. Cieszymy się, że przedsiębiorcy inwestują, chcą w Ustroniu Morskim się rozwijać. Na pewno hotel ten przyciągnie wielu fajnych turystów i przedłuży sezon turystyczny w Ustroniu Morskim.
Parapetówka już była?
Parapetówki jeszcze nie było, ale mieliśmy zaproszenie na 1 czerwca na dni otwarte. Jestem po raz pierwszy, jestem pod ogromnym wrażeniem. Naprawdę hotel mi się bardzo podoba, szczególnie ten apartament, w którym jesteśmy, dwupoziomowy. I zachęcam do odwiedzin. Nie mieliśmy jeszcze okazji skorzystać z kuchni, ale na pewno też jest bardzo smaczna i dobra.
Dzień dobry, Joanna Jabłońska, menadżer do spraw marketingu hotelu Skal. Ja jestem generalnie z Bydgoszczy i tutaj mnie przywiała miłość do hotelarstwa i działam prężnie teraz dla Ustronia Morskiego. Mamy nowy hotel czterogwiazdkowy, to jest 55 pokoi, w tym jest 10 apartamentów dwupoziomowych i to jest nasza duma, którą widać, one są przeszklone z widokiem na morze bądź z widokiem na ogród. Jesteśmy, tak jak pani Ula podkreśliła, obiektem całorocznym. Będziemy starali się, żeby dzięki nam do gminy Ustronie Morskie przyjeżdżało jak najwięcej turystów.
My właśnie na klifie, stoimy na klifie i parę lat temu jeszcze tutaj były chaszcze, a w tej chwili stoją apartamenty. Pan prowadzi kuchnię, jak już powiedział, w restauracji, a my patrzymy na piękne morze i w zasadzie morze szumi panu za szybami przy smażeniu.
Tak jest.
Dobrze, to opowiadamy teraz. Co pan pamięta?
Z tego, co ja pamiętam tutaj, to jeszcze za młodych lat, to tutaj w Ustroniu to oprócz paru budynków i z paru ośrodków jeszcze chyba państwowych, to tutaj niewiele było. Także w tej chwili na klifie mamy wybudowany piękny hotel, także zapraszam Państwa.
Powiedzmy, jak się pracuje w takim miejscu, bo no, to nie jest sytuacja normalna, że jakieś danie smaży się prawie że z solą naturalną, bo jak jest sztorm, to te pyłki wodne wiatr porywa i niesie do pana do kuchni.
Tak jest. I wszyscy goście, którzy u nas jedzą i śniadania, i kolacje, to widzą i wschody, i zachody słońca przez nasze szyby.